Cześć, u nas bardzo intensywnie. Wczoraj prowadziliśmy szkolenie w Akademii Allegro na temat trafności, a dziś już jesteśmy z materiałem szkoleniowym dla firmy z żywnością ekologiczną, która produkuje całą żywność w Polsce, ale sprzedają na całym świecie. Nie ma ich jeszcze na Allegro, dlatego potrzebują tego przeszkolenia, chcą wejść szturmem na tą platformę, a my im w tym pomożemy.
Cześć, jestem Michał, zajmuję się sprzedażą i marketingiem w firmie Żywność Ekologiczna Biofood. Wziąłem udział w szkoleniu Dlaczego warto sprzedawać na Allegro, prowadzonym przez firmę Pryzmat Media, bo chciałem lepiej poznać ten kanał i sprawdzić, czy to dobry kierunek dla naszej firmy.
Kupony. Po co o tym mówię? Żeby to w ogóle, że, że to w ogóle jest, bo to pomaga nam w buyboxie rotować, wygrywać top ofertę ze względu na to, jak ludzie sobie sortują. Zawsze jest domyślnie po trafności, ale jak ktoś zbiera monety, zaznaczy pokaż mi e, oferty z monetami, wygrywacie, bo inni nie dodali. Z kuponem inni mają, wygrywacie, tak? Wyróżnienie inni nie mają, wygrywacie, tak? Nieważne jaką macie cenę, po prostu wygrywacie. Ale w ciągu trzech miesięcy jesteśmy Wam postawić e, Wasze konto wraz z modelami, modelkami, e, z tymi wszystkimi oznaczeniami smaków, zapachów, w pełni zbudowanym, zbudowanym listingu, po trafności, już zdążymy Was pewnie wystawić i wygenerujemy dużo super cen. Nie? Więc jakby będzie to możliwe i będziecie najdrożsi, a i tak Wam zagwarantujemy to oznaczenie, bo jeśli oczywiście tak, to wcześniej też powtarzałem jak mantrę, że na Allegro nie będziecie najtańsi, a będziecie mogli zdobyć te wszystkie oznaczenia, więc jak już sami prywatnie szukacie oferty i widzicie, że gwarancja najniższej ceny, sugeruję jeszcze ze dwa razy gdzieś wpisać, bo nie jest to pewne, czyli
Najbardziej podobało mi się to, że wszystko było konkretne i praktyczne. Dużo informacji, jak zacząć i na co zwrócić szczególną uwagę. Po szkoleniu czuję, że mam dużo większą motywację do działania i przede wszystkim jasny plan, jak ruszyć ze sprzedażą. A samo szkolenie było bardzo dobrze przygotowane i profesjonalne, dlatego jeśli ktokolwiek zastanawia się nad rozpoczęciem sprzedaży na Allegro, to zdecydowanie polecam.
Jeżeli chodzi o sprzedaż, no to jestem zaskoczony, bo poszło do góry na tyle, że musiałem dokupić maszyny. Liczyłem na początku kursu na, nie wiem, pięć dziesięć sprzedaży na tydzień, no teraz jest pięćdziesiąt dziennie, <laughs> także, także jest dobrze.
My w tym okresie, no od pierwszego listopada notujemy rok do roku bardzo duży wzrost sprzedaży. Jest to między innymi pokłosie tego, że zwiększyliśmy asortyment, no ale nie aż tak, żeby zyskać takie wzrosty, więc no tutaj jesteśmy bardzo zadowoleni. Między innymi dlatego, że wszystkie nowo wystawiane przedmioty były wystawiane tak, jak się należy, czyli były te wszystkie wytyczne, wszystkie te, te, te wytyczne, które, o których rozmawialiśmy, były wprowadzane, bo opisy to jedno, a drugie to miniaturki, które mieliśmy, no też bardzo słabe i też systematycznie przekłada się na te wyniki nowych przedmiotów.
Rok do roku i październik, i listopad był zdecydowanie lepszy. Październik pod kątem liczby transakcji o czterdzieści procent, listopad pod kątem liczby transakcji o jedenaście procent. Liczba sprzedanych sztuk podobnie, tutaj jest plus trzydzieści procent i plus dwanaście procent. No i wartość sprzedaży, niestety listopad jest tylko plus pięć procent, natomiast gros sprzedaży było też dofinansowywane z O F E, z tej jakby puli takiej allegrowej, gdzie dokładali swoje, do, zwracali mi jakby koszt tej obniżki ceny częściowy, więc wydaje mi się, że to pięć procent tutaj tego nie obejmuje i rzeczywista wartość sprzedaży jest, y, wyższa tak naprawdę, to co mi wpadło do portfela. Część od klienta, część od Allegro.
Tak, ja zaczynałem od zera teraz, bo już kiedyś na Allegro sprzedawałem, ale to już było dawno temu, nieprawda. Teraz zaczynam na nowym koncie, na nowym nipie, więc no jestem, że tak powiem, nowym Allegrowiczem, dlatego nie mam jak porównać tego, co było, co, a co jest teraz, bo, bo zaczynam od zera od razu z właściwymi, że tak powiem, zaleceniami i tak dalej. Tak wygląda mój wykres Baselinkera od kiedy no, założyłem konto. Łącznie mam czterysta sześćdziesiąt osiem zamówień, a wartość dwudziestu, prawie dwudziestu dziewięciu tysięcy.
Jeżeli chodzi o C T R, to wzrósł mi prawie dwukrotnie. Z, na początku widzę, że miałem jeden szesnaście, jeden dwadzieścia sześć na tydzień. Teraz mam około dwa dwanaście, dwa zero pięć. Zwroty w ostatnie kilka dni troszeczkę poszły do góry. Dla mnie są satysfakcjonujące, żeby rozwijać konto.
Dwukrotna wartość sprzedaży. Zeszły rok, jeśli chodzi o listopad, no to był, w tym listopadzie było prawie trzy razy więcej zamówień. Co najbardziej mogę porównać, no to adsy, no to tutaj faktycznie jest, jest ta różnica, bo, bo od maja ta, ta średnia mniej więcej tam się utrzymywała, nie, nie, nie duże wahania były, a w listopadzie no to wartość sprzedaży wzrosła ponad dwukrotnie z samych adsów, także tutaj jest na pewno pod tym względem progres. No i
Jeśli interesują Cię konkretne rozwiązania, a nie tylko teoria, to zapraszam Cię do oglądania naszych social mediów, wpadania do nas regularnie na webinary. Możesz też oczywiście nas oglądać na TikToku, YouTubie, Facebooku czy Instagramie. Dzielimy się tam praktyką, analizujemy konkretne przypadki i pokazujemy, co tak naprawdę działa.
Możemy też takie szkolenie przeprowadzić bezpośrednio u Ciebie w firmie, dostosowaną do Ciebie, Twojego zespołu i konkretnie Twojej branży. Pracujemy na konkretnych przypadkach i skupiamy się tylko na tym, co naprawdę działa, na konkretnych, realnych problemach. Jeśli chcecie konkretnej, prawdziwej, sprawdzonej wiedzy opartej na wynikach, to zapraszamy do kontaktu, a postaramy się Wam pomóc. Trzymajcie się, cześć!